Dzień dobry Państwu, Katarzyna Baranowicz. Jestem osobą niezrzeszoną, suwerenem. Wyrażam stanowczy sprzeciw wobec poselskiego projektu ustawy 1846, który jest niezgodny z konstytucją. Żądanie dowodu szczepienia jest bezprawne i jest przestępstwem. Chciałabym podkreślić, że przepisy poselskiego projektu ustawy stoją w rażącej sprzeczności do przepisów RODO, artykuł 9, Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej, artykuł 47, Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej, artykuł 51, Ustawa o zawodzie lekarza, artykuł 40, paragraf 1, Ustawa o prawach pacjenta, artykuł 13. Wojewódzkie Sądy Administracyjne w Lublinie, Wrocławiu, Krakowie, Gdańsku i Białymstoku nie pozostawiają żadnych wątpliwości, iż w obowiązującym porządku prawnym nikt nie ma prawa wymagać od nas ujawniania chronionych danych o zaszczepieniu, które są danymi wrażliwymi. Urząd Ochrony Danych Osobowych, UODO, również jasno i wyraźnie informuje wszystkich przedsiębiorców i organizatorów wydarzeń, że żądanie paszportu covidowego jest łamaniem prawa. Segregacja sanitarna nie ma podstaw nie tylko logicznych, ale również prawnych.
Moje dziecko nie jest zaszczepione preparatem, który jest w dalszym ciągu w fazie badań klinicznych, który jest dopuszczony warunkowo, za który nikt nie bierze odpowiedzialności i wszyscy bardzo dobrze o tym wiecie, który ma mnóstwo powikłań i śmierci, o których nie informujecie w żadnych mediach ściekowych. Dlaczego tego nie robicie? Dlaczego pozwalacie na to, aby moje dziecko po raz kolejny nie mogło pojechać na wycieczkę, na wymianę językową tylko dlatego, że nie jest zaszczepione? Jest to oficjalna informacja od dyrektor szkoły. Do czego to ma doprowadzić? Takiego czegoś chcecie? Pamiętajcie, Auschwitz nie spadło z nieba. Wszystko działo się etapami. Czegoś takiego, takiego życia chcecie, takiego świata, jaki był w czasach II wojny światowej? Robimy segregację sanitarną, dzielimy ich na ludzi lepszych i gorszych tylko dlatego, że nie przyjęły szczepienia? A co to jest to szczepienie? Bardzo dobrze wiemy, że szczepionka nie chroni ani przed zachorowaniem, ani przed zakażeniem. Wszyscy o tym bardzo dobrze wiecie, więc przepraszam, w jaki sposób chcecie żyć? Chcecie nas wszystkich ludzi wykończyć, zmusić nas do przyjęcia czegoś, Do czego nie jesteśmy przekonani? Pokażcie, że są badania, pokażcie nam badania, że każda szczepionka przeszła każdy etap badań, przepraszam, każdy etap badań klinicznych, że te badania są zakończone, że znamy skutki długo- i krótkoterminowe. I wtedy myślę, że większość społeczeństwa będzie się chciało zaszczepić. Ale w tym przypadku nie zmuszajcie mnie, ale przede wszystkim nie segregujcie nas na lepszych i gorszych tylko dlatego, że nie chcemy przyjąć tego preparatu. I nie segregujcie dzieci, bo
Witam, panie doktorze. Mamy dzisiaj komisję sejmową dotyczącą tak zwanej segregacji Polaków. Problem polega na tym, że zarówno w Polsce nie funkcjonuje dzisiaj podstawowa służba zdrowia, nie ma, jest najmniejsza liczba lekarzy, a jednocześnie minister zdrowia wydaje rozporządzenia jako ekonomista, doktor nauk ekonomicznych. Nie jest lekarzem. Czy w takim razie on ma prawo decydować o życiu i zdrowiu Polaków?
Trudno mi powiedzieć, natomiast na pewno mierząc skutki tego pana działalności, możemy je liczyć w danych demograficznych dotyczących sprawy zero-jedynkowej, czyli zgonu człowieka, żyje albo nie żyje. Jeżeli mamy w masie zgony ludzi wyniszczonych brakiem dostępu do opieki zdrowotnej, za które płacą jako składkodawcy Narodowego Funduszu Zdrowia i podatnicy, no to można nazwać sprawę ludobójstwem. I dlatego też wszcząłem dochodzenie epidemiologiczne w sprawie osobistej winy podżegaczy, pomocników i egzekutorów ludobójstwa, to jedna rzecz, i ogłaszam zawiązanie się Związku Osób Poszkodowanych z powodu osobistej winy, podkreślam, nie zbiorowej, osobistej winy podżegaczy, pomocników i egzekutorów ludobójstwa. Nie jest możliwe, żeby po doświadczeniach poprzedniego okresu, z którego jeszcze pamięć nie zaginęła, to znaczy nazizmu hitlerowskiego, gdzie sprawcy uszli z karze, do dzisiaj ich klony, ich potomkowie decydują o propagandzie, która na nas spływa przez wiadomy portal internetowy choćby. Zbrodniarze hitlerowscy, zbrodniarze stalinowscy pozostawili za sobą rodziny, które do dzisiaj wpływają na nasz naród. W związku z tym nie możemy dopuścić, żeby ci, którzy są sprawcami obecnego ludobójstwa, uszli cało z tej opresji przez samych siebie wywołanej, a będącej przecież zdecydowanie akcją antynarodową, która ma służyć wygubieniu Polaków.
Panie doktorze, wszystkie ustawy w Polsce muszą być zgodne z konstytucją. Dzisiaj będzie procedowana ustawa, która narusza porządek prawny.
Zarówno artykuł 2, jak i 7, gdzie instytucje państwa polskiego muszą działać zgodnie z prawem i w granicach prawa, a jednocześnie artykuł 39, który jasno mówi, nikt nie może być poddawany wszelkiego rodzaju eksperymentom, w tym medycznym, bez dobrowolnie uzyskanej zgody. Mamy też artykuł 47 Konstytucji, artykuł 51, gdzie Polacy, obywatele Rzeczpospolitej pełnoprawni, mają prawo decydować o swoim zdrowiu.
No cóż, no jeżeli układ magdalenkowy umożliwił ujście z sceny historii Jaruzelskiemu i Kiszczakowi bez szwanku, przecież ten sam układ dzisiaj wprowadza nam nowe sposoby połamania konstytucji. Zbrodnicze zachowanie rządzących, które się dzisiaj nie kończy na 100 ofiarach stanu wojennego, jak się przypisuje tę liczbę stanowi wojennemu, ale się mierzy setkami tysięcy ludzi, którzy nie mając dostępu do opieki zdrowotnej zginęli przedwcześnie, a jeszcze miliony, które straciły zdrowie nieodwracalnie. Niedługo w postaci na przykład epidemii raka będzie owoc straszny tego spisku, a więc trzeba się bronić.
A co pan powie, jak w sąsiednich krajach Unii Europejskiej narody już powstają? W Niemczech ponad 320 miast systematycznie protestuje. Francja, Wielka Brytania, Holandia, Belgia. Tam już ludzie wychodzą masowo na ulicę. Natomiast media mainstreamowe ukrywają to.
No wszędzie media mainstreamowe przekupione, czy to pieniędzmi koncernów bezpośrednio, czy też za pośrednictwem rządów takiego jak rząd Mateusza Morawieckiego za pieniędzmi podatników, przekupują media, które mają za zadanie wpłynąć na opinię publiczną w sposób paraliżujący opór. Po prostu usypianie żaby, którą się potem gotuje spokojnie, aż straci ona życie.
A czy posłowie ci, którzy podpisali się pod tym projektem, nie liczą się z tym, że dzisiaj każde głosowanie jest jawne i tam są ich wszystkich nazwiska, że kiedyś zostaną pociągnięci do odpowiedzialności karnej, konstytucyjnej?
Związek Poszkodowanych z osobistej winy podżegaczy, pomocników i egzekutorów ludobójstwa niewątpliwie się tym zajmie.
Szczepionka jest produktem medycznym warunkowo dopuszczonym na rynek europejski. W takim razie mówiono nam na początku, że ona chroni nas przed chorobą. Pierwsza dawka, druga. Okazuje się, że co pół roku musimy sobie przypominać o tym, że musimy się szczepić, że ona nie działa.
I kłamstwo, kłamstwo, kłamstwem pogania. Przecież coraz to nowy wariant wymyślony w agencjach reklamowych pod wpływem prawdopodobnie środków odurzających powoduje, że ludzie są zmuszani do przyjmowania nowych preparatów. Co wariant, nowa marka preparatu, nowy zarobek.
A jeśli chodzi o testy PCR, czy one w ogóle są skuteczne i czemu mają służyć? Bo dowiedziałem się, że one tak samo wykrywają grypę, jak i inne wirusy.
Gratuluję panu redaktorowi wiedzy, która jest od roku znana ze stron Światowej Organizacji Zdrowia, która wskazuje na to, że test jest beznadziejnie bezsensowny, ponieważ nie rozróżnia grypy od COVID-a tak zwanego. Również od 27 lipca 2021 roku agencja amerykańska z Ośrodki Zwalczania Chorób w Atlancie stwierdziła, że od 31 stycznia 2021 roku wycofuje swoje podanie o zezwolenie na stosowanie tych testów, bo one są nieprzydatne do wykrywania SARS-CoV-2. W związku z tym, jeżeli jest ta historia w ten sposób opisana przez autorytety medyczne, dla niektórych, nie dla wszystkich, ale dla niektórych, czyli WHO i CDC, nie ma powodu, żebyśmy mieli być paraliżowani wynikami fałszywie dodatnich testów, nie służących niczemu, zgodnie z tym, co stwierdził ich odkrywca. Więc to wielopiętrowe kłamstwo, które nam odbiera życie, zdrowie, wolność i majątek, ma bardzo kruche podstawy, kruchy fundament, który się właśnie na naszych oczach rozpada.
Ale jeśli mówimy już o tej całej pandemii, to też w tle są ogromne pieniądze i ktoś na tych testach zarabia, które praktycznie nie mają żadnego skutku.
Ten zarabia, kto ma patent. Wiemy, kto ma patent, proszę sobie poszukać w internecie. Natomiast nie tylko na testy to jest druga rzecz, ale pierwsza to są te preparaty, które są zwane szczepionkami. To jest dopiero skandal.
Dziękuję panu za rozmowę. Za chwileczkę biegnę na komisję, natomiast wszystkiego dobrego w nowym roku. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś poukładamy.
To nadzieja jest zawsze naszym celem, który jest wspierany z góry w takim kierunku, żebyśmy przeżyli. Nie od dzisiaj jesteśmy w Polsce w takiej opresji. Nie damy się.
Dziękuję bardzo.
Podołamy.
Dzięki.